No niestety, jak widać, siadła mi psycha już po tych wspaniałych rybaczkach, dlatego no trudno, odnawiam całe koło alchemii, a po to, żeby to zrobić, no to trzeba dropnąć kory na dwóch dropkach, także no lecimy, trudno. Jak widać, drugi wojownik również próbuje tutaj wydropić kory, ale no tutaj będzie już o wiele lepiej, ponieważ mam zrobione ich chyba siedemnaście, także no cóż, zobaczymy, jak to wyjdzie z tą alchemią. No cóż, liczę, że postawienie ninży na samej alchemii spełni swoją rolę, ponieważ no jeżeli nie, no to będzie bardzo, bardzo ciężko, bo ja już tego odpału nie mam zamiaru dropić z tych przeklętych szkad rybaka. Na pewno to się nie zdarzy, bo psycha siadła po prostu dziesięć razy w jednym momencie. No i pięknie, wojownik wydropił, jak widzimy, tutaj już ma dwadzieścia korów zebranych. Nic, lecimy do dozorcy i zobaczymy, na ile ninży to starczy tak naprawdę. Yy, przerzucamy sobie te dwa czarne konie tutaj do dozo i one będą idealne na tych dwóch moich dropków wojowników, żeby jak najszybciej poruszali się w M dwa, także no nie jest tak źle, nie jest tak źle. Po całej nocy expa już bez Nazara, na szczęście, na szczęście postać dała radę, nie wstawałem, żeby dokładać pedeków ani nic. Czyli na czysto, bez Nazara, bez jakichkolwiek pedeków postać wbiła siedemdziesiąt procent, tak jak sobie policzyłem mniej więcej ile to wychodzi, no to jakieś niecałe siedem procent na godzinę, czyli no nie ma jakichś wielkich tragedii, bo jest tylko jeszcze tak naprawdę jedna trzecia levela do dobicia, także cieszę się, oby tak dalej, oby tak dalej. Tutaj chciałem wam pokazać mega spoko sprawa, mam ten sto ósmy, no i zaktualizowałem sobie polowanie na mój poziom. No i tak, musiałem zabić stu silnych katów Ohio. No i myślałem, że będę sobie musiał to tutaj jeździć, szukać tego po świątyni i tak dalej. A tutaj nic bardziej mylnego. E, okazuje się, że silne katy Ohio. Dropi tutaj ten ziomeczek książę Ohio, jak widać, silny, to jest taki mini bosik tutaj. I zobaczcie, ja sobie specjalnie go biję tak, żeby mu troszeczkę dowalić, ale żeby go nie zabić, tak? Żeby po prostu on sobie tutaj, chyba to nawet był kiedyś taki sposób na ekspienie, o ile tego nie zmienili, albo może to dalej działa, że ubierałeś postać celowo tak, żeby go nie zbijać, a zbijać tych jego pomagierów, który wys-, którzy wyskakują. No i tak jak widać, tutaj wyskakują właśnie te silne katy Ohio, bez problemu, ja nie muszę nigdzie jeździć, niczego szukać, wszystko git. Najważniejsze, żeby jego nie ubić, on sobie musi stać fajnie, yy, nie ma problemu. Jednego już przez przypadek ubiłem, ale widzicie sobie, je, sobie tak odbiegam na chwilę, daję mu sobie zrespić H P, żeby nie było problemów, trochę sobie potek kliknę. Zbijam tylko tych katów, żeby on nie dostawał w ryja i wygląda to super. No powiem wam, że ym, najprzyjemniej zarobione piętnaście procent expa w pięć minut zamiast w dwie godziny na lasku, więc wow. Super, super sprawa, polecam mega każdemu.
Jeżeli będzie miał tą misję na silnego kata O H O. No i proszę bardzo, mi-, minęły dosłownie dwie minutki, nie wiem, trzy minutki, coś takiego, już teraz chłopa zbijemy, a zresztą damy mu żyć, bo kurde, tak mi pomógł, tyle mi expa nastukał, że niech sobie żyje, a ja teraz odjeżdżam, wchodzę tylko misję, polowanie, proszę bardzo. I patrzcie, kurczę, wow, super odpał, super odpał, super sprawa. Także od razu mówię, jak komuś skoczy polowanie na tych silnych katów O H O, albo sobie sprawdzić, jakie jeszcze mopki on respi ze sobą, także no nie ma opcji. Siema, siema, Ninja jak widzimy dobiła dosłownie przez nockę tyle expa, ile było potrzeba, ponieważ było potrzeba osiemdziesiąt pięć procent expa, no ona brakuje jej jeszcze zero dwadzieścia pięć tak naprawdę do tego. Ja jednak pomimo faktu, że tego expa ma już naprawdę dużo, no to zostawię ją jednak na cały dzień, niech sobie lata, bo ja idę do pracy, więc to nie jest żaden problem, a i tak jeszcze te trzy levele, y, kolejne będzie trzeba dobić, no a tego w jaki sposób, no to dowiecie się za chwilę.
No a tutaj na koniec, drodzy widzowie, prezentuję Wam kilka klipów z układania, y, układanki Schwytaj Króla. Powiem Wam, że naprawdę ze wszystkich y, eventów, w których brałem udział na Polaku do tej pory, no to ten mi pasuje tak naprawdę najbardziej, ponieważ jest on serio, nazwijmy to, skillowy i wymaga y, jakiegoś tam y, unikalnego podejścia. Nie jest to po prostu klikanie typowo R N G i tak dalej, y, tylko y, po prostu tutaj musicie jednak y, pewne założenia sobie przyjąć, no i tak naprawdę zaznaczać sobie odpowiednio te, te cyferki na, na mapce. Ja tutaj to robiłem z taką wtyczką do przeglądarki, czy tam z taką stronką, jakby to nazwać, gdzie miałem całą tą planszę i mogłem sobie zaznaczać te numery mniej więcej, gdzie ja podejrzewam, że to są pio-, gdzie, gdzie znajdują się te piątki. No powiem Wam, że naprawdę mega ta gra wymagała dedukcji i przede wszystkim logicznego myślenia. No także powiem Wam, że dużo w niej wziąłem udział tak naprawdę przypadkowo, ponieważ postać automatycznie ekspiąc dropiła te, te talie. No ale powiem Wam, że jeżeli chodzi o grę, no to dała ona, ta giereczka mi naprawdę bardzo potężnego boosta. No i będziecie to mogli zobaczyć chyba już w kolejnym odcinku. Ja wiadomo jestem na bieżąco, więc wiem, jak to wyglądało. No a tutaj macie na szybko w tle lecą klipy, jak mniej więcej ja to rozgrywałem, ponieważ zawsze otwierałem mm, te cyferki, nie wiem czy to już tutaj, ale ogólnie później zawsze otwierałem już w tych samych miejscach, ponieważ były to miejsca najbardziej opłacalne. No i powiem Wam, że naprawdę udawało mi się osiągać niezłe wyniki i ogólnie każdemu polecam brać w tym udział, bo ten event, y, naprawdę jest super i, i mega dużo można było z niego wyciągnąć. Także do następnego odcinka, trzymajcie się i cześć!